To nie są tak naprawdę kury miniaturowe, są jeszcze mniejsze od nich. Kura araukana to kura rasowa. Chciałem mieć kurę rasową, ponieważ żyją one znacznie dłużej niż kury z chowu klatkowego. Kosztują trochę więcej, ale dla mnie to zwierzę domowe. Poza tym mają tę szczególną cechę, że znoszą niebieskie jajka, więc nie znoszą ich zbyt wiele. To nie problem, nie jemy jajek codziennie. Są smaczne jak każde inne jajko, są trochę mniejsze. Mówi się, że są znane z tego powodu, ale czy to miejska legenda, czy nie. Dla osób z cholesterolem, poza tym skorupka jest niebieska zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz, to nie jest tylko zewnętrzna warstwa. Mają też pewną szczególną cechę, mają małe kucyki i nie mają ogona. Niektóre mają kucyki, inne nie. To dość zabawne. To bardzo sympatyczne małe kury, więc są idealne do małych ogrodów. Potrafią latać, więc naprawdę trzeba uważać. Mogą żyć jak pies, tak naprawdę to właśnie mnie zainteresowało, czyli dziesięć piętnaście lat, no właśnie. Trzeba je traktować jak zwierzęta domowe, a nie tylko jak kury znoszące jajka, jajka, jajka i tyle. Znaczą jajka to super, ale przede wszystkim są bardzo sympatyczne. Są trzy lub cztery kolory, więc trochę łososiowy, szary, inne trochę ciemniejsze, jeszcze inne bardziej kremowe. Jedzą tylko mieszankę ziaren. Daję im też robaki. Lubią suszone robaki, albo trzymam w domu mączniki i od czasu do czasu daję im małe, żywe larwy. Właśnie, od czasu do czasu. Pozwalam im chodzić po warzywniku, podjadają trochę trawy, trochę tego, trochę tamtego. Zaleca się trzy lub cztery metry kwadratowe na jedną kurę. Ja zdecydowałem, że będą miały tę przestrzeń, która ma dwadzieścia do dwudziestu pięciu metrów kwadratowych. Bez koguta, chociaż są piękne. Koguty araukana są przepiękne, ale cóż, jesteśmy w Marsylii i sąsiedzi raczej nie byliby zachwyceni pianiem koguta.